Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i jesteśmy dzisiaj znowu tak nietypowo, ponieważ dzisiaj wyniki konkursu świątecznego, jej! I to jest mój piękny pulpit, który stworzyłam specjalnie właśnie na tą okazję. Przechodzimy do nagród, do wygranych i tak dalej, i tak dalej. Mm, dostałam od Was sporo prac, ale nie było tego jakoś bardzo dużo. Było ponad trzydzieści prac, które się nie powtórzyły i tak dalej, i tak dalej. Więc yy, tak jak obiecałam wcześniej, że jeżeli będzie więcej prac, będzie dziewięć nagród, jeżeli będzie mniej prac, będzie nagród mniej. Yy, więc jeżeli prac ponad trzydzieści, nie będzie dziewięciu nagród niestety, będzie pięć nagród. Yy, będą trzy nagrody główne, czyli yy, kategoria zdjęcie, rysunek, film. Są trzy pierwsze miejsca i te trzy osoby dostają takie same nagrody. I dwie nagrody pocieszenia. I ponieważ było, była masa zdjęć, yy, będą to dwie nagrody z kategorii zdjęcia. I przechodzimy już do wygranych, słuchajcie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że się yy, bawiliście dobrze przy tworzeniu tych prac, tych zdjęć i tych rysunków i filmów i tak dalej. Ponieważ naprawdę te prace są niesamowite. Yy, daliście z siebie bardzo dużo. Yy, mieliśmy ogromny problem, aby tę pracę rozstrzygnąć. Naprawdę ze Spelem toczyliśmy naprawdę burzliwe dyskusje, kto, co, jak, dlaczego, po co, na co, w jakim celu i dlaczego i w ogóle jejku. Więc mam nadzieję, że nikt się nie poczuje urażony. Teraz opiszemy sobie te zdjęcia, dlaczego te zdjęcia wygrały. Mam nadzieję, że też system nagród jest jasny. Są, jest pięć nagród, trzy osoby dostają te same nagrody, dwie osoby dostają te same nagrody, ale troszeczkę mniejsze pocieszenia. I te trzy pierwsze osoby dostają jakby wygrały w swoich kategoriach, czyli zdjęcie, rysunek, film, i dwie osoby są pociesze-, po-, nagrody, nagrodami pocieszenia, to są dwa zdjęcia. Myślę, że wszystko jest jasne i nie będzie zbędnych pytań. Przechodzimy do wygranych. Pierwsze miejsce w kategorii zdjęcie i ogólnie pierwsze miejsce zdobywa właściwie, znaczy nie ma ogólnie pierwszego miejsca, właściwie to po prostu wybrałam zdjęcie, rysunek, film i tylko tym się sugerowałam. Tutaj trzy pierwsze miejsca są po prostu na pierwszym miejscu. I są dwie nagrody pocieszenia. Pierwsze miejsce zdobywa Tusia. Gra, y, gracz, Boże, co ja jestem graczem? Mail y, wysłała mi osoba z nickiem Tusia. I to jest zdjęcie, które mi się bardzo podoba. Bardzo podoba mi się klimat, który tutaj jest, panuje u nich, u nich w domu. Y, tutaj wiadomo, choinka, lampeczki, ładnie, no naprawdę ten klimat macie tam niesamowity. Światełka i tak dalej. Jest piesek ze swoją, ze swoją pancią, nie jest przymuszany do, do tego, żeby siedzieć w jakiejś pozie. No jest zdyszany, jak to pieski, no nie lubią, część piesków nie lubi aparatu, ale ogólnie razem się cieszą i nie jest to, nie, nie widać, że ten pies się jakiś zbity i tak dalej. Naprawdę to zdjęcie jest magiczne, przedstawia taki... Zaraz, telefon.
Przedstawia, przedstawia taki typowy klimat świąt fajnej rodziny. Świetnie, gratuluję Ci wygrana, wygrania w pierwszej, e, pierwszej swojej kategorii, czyli zdjęcie z pierwszego miejsca, chciałam powiedzieć. I to jest gracz, Boże, gracz, to ja jestem graczem, to jest osoba, która wygrała w kategorii zdjęcie. Przechodzimy do osoby, która wygrała w kategorii rysunek. W kategorii rysunek zwyciężyła Olusze, Olusz, nie wiem jak to przeczytać do końca, Olusz się pisze, bo ja nie znam angielskiego. To ten obrazek wygrał dlatego, że wyczerpuje fajnie klimat świąt, jest choinka, jest bałwan, jest śnieżnie, jest Pegas, który też jest pewnie biały i są jej zwierzątka. Osoba tutaj, która mi wysłała, czyli Olusz, po prostu napisała mi co jest co, dlaczego i tak dalej, w jakim celu. Wiem, że bałwan jest symbolem szczęścia, dlatego świąt i tak dalej, że jest Pegas, dlaczego Pegas, dlaczego są jej zwierzątka, tu jest jej piesek, króliczek i tamte zwierzątka, które są latające, dlaczego są latające, ale to jest mail, uważam troszeczkę to prywatny. Ko- koń, czyli Pegas jest w pięknym, moim zdaniem, ujęciu, bardzo ładnie go wyrysowałaś. Szkoda, że to zdjęcie nie ma um, koloru, ale z drugiej zdjęcie, ten obrazek, ten rysunek nie ma koloru, ale z drugiej strony um, on jest bardzo ładny właśnie jako szkic, jako taki typowy zimowy klimat. I gratuluję zwycięstwa w swojej kategorii właśnie Olusz. E, teraz przechodzimy do kategorii filmu. E, I kategorię filmu totalnie zdeklasowała Landrynka. Bardzo Ci gratuluję, Landrynko. Teraz puścimy sobie troszeczkę tego filmu. E, ja troszeczkę wyciszę muzykę. Tutaj jest opowieść o, o swoich, opowiada o swoich zwierzątkach, czyli o króliczku i o piesku. No i o Lemonie oczywiście. <laughs> Lemon jest po prostu niesamowity. Święta ze zwierzakiem. Bardzo ładnie to zrobiłaś. Bardzo mi się podoba Twoja praca. Dlatego pozwolę sobie ją teraz właśnie puścić. W piękny świąteczny śnieżny poranek, a raczej deszczowy. U Karmelka, czyli u króliczka. Co to u króliczka jest? U króliczka. O, jak fajnie to wystawił po prostu, wiecie, co tam się dzieje ciekawego. Pyszczek wystawił, tak chciałam powiedzieć. Jej! <laughs> Świetna sprawa, dostał marcheweczkę. I po marcheweczce. Nie ma. I nie ma marcheweczki. Tymczasem u Odzia. Odzio, czyli piesek. Bardzo fajne imię. Odzio. Dobrze, co my tam mamy?
O, ale twardo się śpi na tej podłodze.
O, jaki jest to słodki. <laughs>
No cóż, zobaczmy, co Mikołaj mi przyniósł.
Boże, jaki słodki jest ten pies, czego on tam szuka?
Wow, czy to nowe posłanie?
Śliczne. Śliczne posłanie.
Jest takie mięciutkie.
O! <laughs> No wierzę, że bardzo spodobało mu się nowe posłanie. Zobaczymy, co dostał Lemon i czy będzie zadowolony ze swojego prezentu. Lemon dostał jabłuszko. Ojejku. Lemon jest niesamowity.
No co, post jest!
Post jest! Nieważne, czy prezent będzie smakował, czy będzie miękki, czy, czy do użytku i tak dalej. Bardzo fajne przesłanie. Zatrzymajcie sobie je i przeczytajcie sobie, bo naprawdę bardzo fajnie to zrobiłaś. Wesołych świąt. Super sprawa. Naprawdę wygrałaś w swojej kategorii absolutnie zgodnie ze spellem, żeśmy powiedzieli, że ty wygrywasz. Także wow. Tu jest karmelek. Będzie i odzio, wszystko jest ładnie, zwierzątka są powycinane na czarnym tle, wygląda to bardzo fajnie. Odzio jest przecudny. No i Lemon jest po prostu przystojniak. <laughs> Lemon jest po prostu przystojniak. Dobrze, więc to jest... Um, to był film. Yy, I mamy pierwszą zwyciężynią, pierwszy Pajoś. Pierwszą nagrodę główną otrzymuje Tusia ze swoim zdjęciem z pieskiem. Drugą nagrodę główną otrzymuje Olsze ze swoim rysunkiem z Pegazem. Trzecią nagrodę główną otrzymuje Landrynka ze swoim filmem. I teraz są dwie nagrody pocieszenia. Mieliśmy bardzo dużą zagwozdkę, jeżeli chodzi o zdjęcia, ale pierwszą nagrodę pocieszenia otrzymuje, czyli miejsce czwarte, tak nazwałam to, otrzymuje użytkownika, o, użytkownika, Boże, mnie tu rozpraszają, matko, ktoś mnie dzwoni dziwny, otrzymuje użytkowniczka, już Wam mówię, yy, F-dropka, takie dostałam, takiego maila. Bardzo fajne zdjęcie, naprawdę super sprawa. Jest tu nałożony filtr, ale to wszystko fajnie ze sobą współgra. Jest choinka, jest piesełek, który pozuje, patrzy się prosto wręcz w obiektyw, naprawdę super sprawa. Ma kubraczek, ma prezenty, jest cudownie, świątecznie, naprawdę super, super klimat. I to jest miejsce nagroda pocieszenia. Uwierzcie mi, naprawdę było tak ciężko rozstrzygnąć, które zdjęcie jest najlepsze, że mam nadzieję, że nikt nie poczuje się urażony, bo każdy starał się identycznie i jest naprawdę super. Bardzo się cieszę, że wzięliście udział, że daliście radę mi tu wysłać wszystko i w ogóle, że było super. Ci, którzy nie wzięli udziału, to niech żałują. Dobra, i teraz tak, to jest nagroda jakby pocieszenia, czyli czwarte miejsce, czyli drugie miejsce w swojej kategorii zdobyła F-dropka i miejsce trzecie w swojej kategorii jako zdjęcie zdobyła, uwaga, uwaga, Roxana. Roxana ma piesełka, który jest słodki. Zdjęcie jest nieostre, ok, mogło wyjść nieostre, ale jest, w tle jest piękna choinka, żywa, ładnie ubrana. Piesek ma na sobie kubraczek, a na, na, na główce ma pomponik, bo to chyba pomponik jest, to nie jest bombka, nie, to jest pomponik, bo tutaj widać to czerwony za łóżkiem. Czerwony kawałek materiału. Jest cudowne. Jedno oko ma złote, bardziej czerwone, drugie ma srebrne, wiecie, bardziej białe. Super, uważam, że jest to bardzo fajne zdjęcie. Ale wygrała osoba, która dała, jakby wygrała w swojej kategorii, czyli zdjęcie Tusia, dała zdjęcie z sobą, tak? I ten pies nie jest przymuszany. Tutaj też właśnie nie jest pies przymuszany, wszystko jest fajnie zrobione. Jeżeli chodzi o osoby, które wysłały więcej niż jedną pracę, niestety, mimo tego, że zdjęcia były da- bardzo dobre lub filmy były bardzo dobre, czy rysunki, nie mogłam tego zaakceptować, ponieważ, no, nie oszukujmy się, mm, miało być, miało być jedna, yy, miała być jedna praca w jednej kategorii, dlatego też właśnie niektóre osoby po prostu wypadły w przedbiegach. Było zdjęcie konia, yy, które wpadło mi w pamięć, było piękne, koń się patrzył w tą samą stronę co jeździec, było super, ale nie było nic świątecznego poza śniegiem. No i tak, kurde, było super, ale no mówię, było ciężko to rozgraniczyć. Piękne zdjęcie zrobiła Olajku, yy, ale Olajku dała dwa właśnie dwie kategorie. Było piękne zdjęcie Brani z czapeczką na łóżku, piękne zdjęcie mm, Little, Little Tiger, nie pamiętam dokładnie, z króliczka, z bombką na łóżku. Brania ma chyba wyżełka. Naprawdę te zdjęcia były cudowne, wszystkim gratuluję. Dziękuję bardzo za udział. Jeżeli chodzi o nagrody, pierwsze trzy osoby dostają ode mnie oczywiście Riding Star, bo taka była umowa. I dostaną oczywiście jakieś słodycze, dostaną wszyscy, pewną niespodziankę ode mnie dostaną wszyscy, inną niespodziankę też dostaną wszyscy i tak dalej. Mówiłam o pocztówkach, więc pocztówki też dostaną wszyscy. Tylko po prostu te pierwsze trzy osoby dostaną troszkę inne nagrody, te drugie dwie, te dwie osoby drugie dostaną um, e, inne nagrody, ale ogólnie bardzo Wam gratuluję, spisaliście się na medal. E, bardzo prosiłam Was o maila e, poza Roxaną, bo Roxanie e, sama wręczę ten prezent. E, mieszkamy parę metrów od siebie właściwie. E, bardzo proszę o maila e, z danymi do wysyłki. E, bardzo proszę o napisanie mi, gdzie mam te, te dane wysłać, tą paczkę, i o napisanie mi, czy macie, posiadacie już grę Riding Star trzy. Jeżeli posiadacie grę Riding Star trzy, to wybierzemy dla Was coś innego, a tą grę dostanie po prostu jakaś inna osoba, tak? Wylosujemy na live czy cokolwiek. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że zwycięzcy bardzo Wam się podoba-, podobają. Napiszcie mi, co o tym sądzicie, o zwycięzcach, o konkursie i mam nadzieję, że do zobaczenia w, kiedyś jeszcze w konkursach. Pa, pa!